Szekspir razy 37. Dzieła wszystkie Szekspira to zbiór szekspirowskich dzieł okraszony zaskakującymi interpretacjami, aktywnym kontaktem z publicznością uczestniczącą w spektaklu oraz dużą dawką śmiechu. Spektakl w Teatrze Scena Współczesna, zaadaptowany i wyreżyserowany przez Włodzimierza Kaczkowskiego, cieszy się niegasnącą popularnością od ponad 20 lat i pomimo ponad 2000 zagranych spektakli publiczność wciąż tłumnie zapełnia widownię. Spektakl ma wymienną obsadę, jednak we wszystkich opcjach są to trzy osoby. Trzech mężczyzn i nie jest to przeszkodą w zainscenizowaniu Romea i Julii z udziałem Julii. Otello pojawia się w wersji hip-hopowej, Macbeth pochodzi z Zakopanego, a jedna z inscenizacji Hamleta zamyka się w 3 minutach. To tylko kilka niespodzianek czekających na widzów. Konstrukcja dzieł wszystkich Szekspira opiera się na teatrze w teatrze. Poznajemy aktorów, którzy mają za zadanie zagrać fragmenty sztuk Szekspira i poza ich kreatywnymi pomysłami na kolejne tytuły obserwujemy też relacje między nimi, którym nie brakuje kolorytu. Obecnie tytuł grany jest przez dwie obsady. Mi dane było zobaczyć tak zwaną obsadę drugą w składzie Kamil Wodka, Michał Barczak oraz Michał Węgrzyński. I chociaż popularna rymowanka o tańczących dwóch Michałach z punktu widzenia fizyczności byłaby w tym przypadku trafna, tak aktorsko zarówno obaj panowie Michał i Michał wraz z panem Kamilem trzymają aktorsko równy poziom. Różnice wizualne, tak zwane warunki aktorskie, są w tej obsadzie strzałem w dziesiątkę, ponieważ podkręcają komediowość spektaklu, uwypuklając pastiszowy charakter dzieła, a właściwie dzieł wszystkich Szekspira. Spotykając się dotychczas z różnymi pomysłami na inscenizację dzieł szekspirowskich, spotykałam się raczej ze spojrzeniami stosunkowo niewiele odbiegającymi od tradycyjnych, klasycznych interpretacji. Wyjątkiem była tutaj muzykalowa koncepcja Romea i Julii Janusza Józefowicza, szczególnie po przeniesieniu fabuły w przyszłość i obudowaniu jej efektem 3D. Twórcy spektaklu w Teatrze Scena Współczesna wpadają sprintem w maraton szekspirowski, nie tracąc przy tym rezonu i pomysłu. I choć ze szkolnego punktu widzenia nie wszystko należałoby brać dosłownie, spektakl niesie ze sobą elementy edukacyjne. Całość polecana jednakowo dla dzieci i dorosłych. Obsada: Michał Barczak, Kamil Wodka, Michał Węgrzyński.